Bar pod Kulawym Kogutem.
Odcinek 5. Co ma zegar do czasu?
Dzień dobry.
Dzień dobry, Cezary. Chodź, zapraszam. Czego się napijesz? Kawy, herbaty?
A nie, dziękuję, dziś nie mam czasu, więc tylko zostawiam polecony i proszę, żebyś mi tu pokwitowała. O, tutaj proszę bardzo. Dzisiejsza data i czytelny podpis. Super.
Oj, to szkoda, że się śpieszysz. A ja mam dziś taki pyszny kompot z jabłek, z goździkami i anyżem, jeszcze ciepły. No daj się namówić. Już nalewam. Kilka minut, jak to mówią, cię nie zbawi. Dziwne powiedzenie swoją drogą.
Nie potrafię odmówić od wejścia, czuć ten obłędny zapach. A niech tam. Przysiądę na chwilę. Wyborny.
Mhm.
A ten zegar, co go przed chwilą nakręcałaś, to stary, nie? Dobrze chodzi?
Jaki on tam stary. Wisi tu od początku, kiedy moi rodzice zaczęli ten bar prowadzić.
Czyli jak dobrze pamiętam, od lat 70. To w sumie wcale nie tak dużo.
Ale czy mało? No sam widzisz, czas jest względny. Mówisz, że pół wieku to nie tak dużo, ale nie masz kilku minut, żeby się spokojnie kompotu napić. A wiesz, właśnie mi się przypomniało, że jest taka książka, Krótka historia czasu.
Stephena Hawkinga, tak, wiem, czytałem kiedyś.
Ja też, choć już niewiele z niej pamiętam, ale zobacz, już sam tytuł w tym polskim tłumaczeniu ciekawie brzmi, że też historia czasu może być krótka. Ciekawa gra słów, tak przewrotnie.
No wiesz, tak ci przed chwilą powiedziałem, że nie mam czasu, a teraz tak sobie myślę, że nie pamiętam, kiedy od kogoś usłyszałem mam czas. Za to wciąż się słyszy od wszystkich starych, młodych, pracujących, bezrobotnych. Nie mam czasu. Takie to się modne zrobiło, żeby być zabieganym. A mój dziadek zwykł był mawiać: pośpiech upokarza, powolność uszlachetnia. Fakt. Używał tego powiedzonka głównie, kiedy babcia próbowała wymóc na nim, żeby prędzej coś zrobił. No ale sama przyznasz, to banalne z pozoru stwierdzenie, jak ulał pasuje do dzisiejszych czasów.
A, bo zazwyczaj to, co uznajemy za banalne, okazuje się być z biegiem czasu, nomen omen, prawdą uniwersalną.
Ponadczasową.
Ponadczasową, ponad czasem.
Czy ktokolwiek dziś może być ponad czasem? Weźmy na przykład tego naszego Onufrego. Nie nosi zegarka, nigdy się nie spieszy, siedzi tu sobie raz dłużej, niekiedy krócej, rozmaicie. I nigdy nie pyta o godzinę. Szczęściarz, można by pomyśleć, czasu nie liczy. Na ten mój zegar nawet nie spogląda, tylko go sobie słucha.
Wychodzi na to, że ci, co noszą zegarki, to nie mają czasu, a ci, co nie mają zegarków, mają czas.
Żebyś wiedział. To co, Cezary, zdejmujemy zegarki i odzyskujemy czas?
A nie, Honorato, dobrze wiesz, że ten pomysł nie wypali. Oboje potrzebujemy czasu, jego odmierzania. A propos, zasiedziałem się, muszę już lecieć. Dziękuję za kompot, był pyszny.
No to leć, leć. Zapraszam jutro. Będę miała na spróbunek ciasto marchewkowe. A wracając do pytania, które zadałeś na początku naszej rozmowy, czy ten zegar dobrze działa? Cóż, nakręcam go regularnie. Dbam tak, jak ojciec mi pokazywał, żeby to robić. A on i tak zawsze się spieszy. Kilka minut, ale zawsze.
To zabawne. Jeśli nawet zegar się spieszy, to czemu się dziwić, że czas tak szybko ucieka?